Witam serdecznie. Nazywam się Iza Desperak, jestem współredaktorką książki, którą chciałabym bardzo serdecznie polecić. Książkę tę współredagowała ze mną Martyna Krogulec. Ja jestem pracownikiem, a Martyna doktorantką Instytutu Socjologii i Katedry Socjologii Polityki i Moralności. I miałyśmy szczęście pracować razem przy niewielkim, niezależnym projekcie badawczym zatytułowanym Miasto pracujących kobiet. No i tak się stało, że finalny tytuł książki to jest również Miasto pracujących kobiet. Ja i Martyna jesteśmy socjolożkami, ale do projektu zgłosiła się masa osób, które reprezentują bardzo, bardzo różne obszary badań. Oprócz nas były tu również koleżanki socjolożki, ale też historyczki, jeden historyk, jak również jedna doświadczona, utytułowana badaczka z Instytutu Medycyny Pracy. Okazało się, że pisząc o historii pracy kobiet, czy pisząc herstorię pracy w Łodzi, po pierwsze natykamy się na obszary dotąd jeszcze albo niezbadane, albo niespopularyzowane. I jednym z takich obszarów okazały się w ogóle same badania nad pracą kobiet. W związku z tym ja i Martyna napisałyśmy rozdział poświęcony Łodzi, Uniwersytetowi Łódzkiemu i Wydziałowi Ekonomiczno-Socjologicznemu, a jak również nawet naszej katedrze, jako centralnym ośrodku badań nad pracą kobiet. Od przynajmniej lat 60. do przynajmniej pierwszej dekady lat 2000. Łódź, Uniwersytet Łódzki, Wydział Ekonomiczno-Socjologiczny, ale także Instytut Medycyny Pracy i jeszcze inne działające w tym czasie jednostki stanowiły dla reszty Polski ośrodek badań nad pracą kobiet, ośrodek, który również był rozpoznawalny na arenie międzynarodowej, który nawet w tym czasie żelaznej kurtyny współtworzył międzynarodowy dorobek, na przykład socjologii pracy kobiet.
I dorobek ten został niestety zapomniany, więc staramy się z Martyną Krogulec pokazać, że to naprawdę jest coś niebagatelnego. I szczerze mówiąc, jak zaczęłyśmy wnikać w temat, to okazało się, że musimy się w naszym tekście dramatycznie skracać i tak naprawdę skupić się tylko na kilku wybranych fragmentach, kilku wybranych sylwetkach, kilku najważniejszych pracach z tego obszaru, bo tak naprawdę historia pracy kobiet w Łodzi wymagałaby grubego opracowania. My pisałyśmy o historii badaczek. Agata Zysiak pisała o historii albo herstorii karier akademickich i pisała o dotąd pomijanym aspekcie historii Uniwersytetu Łódzkiego, jakim były właśnie kariery akademickie kobiet i kariery łódzkich profesorek. Inna autorka, Daria Domarańczyk-Cieślak, pisze z kolei o pionierkach psychologii naukowej, a Piotr Osowski z kolei zwraca uwagę na obszar też w tej chwili bardzo mało opisany, niedostatecznie opisany, partyjnych karier kobiet w okresie PRL-u. Okazuje się, że Łódź była właśnie takim miejscem, gdzie te kariery robiło się jakoś częściej, być może były lepsze do tego warunki. Mówiłam o Instytucie Medycyny Pracy, o tym, o jego wkładzie pisze jego profesor Teresa Makowiec-Dąbrowska, która z kolei przedstawia w książce, jak zmieniała się w Polsce ochrona zdrowia pracujących kobiet. Przedstawia to właściwie w wymiarze całego wieku, czyli właściwie od 1918 roku. Książka ma mocny walor herstoryczny, więc mamy tekst Sylwany Borszyńskiej, która jest autorką artykułu o tym, jak wyglądała praca kobiet w Łodzi przed pierwszą wojną światową. Prace dotyczące kobiet i gender najczęściej mają komponent interdyscyplinarny albo nawet intersekcjonalny, więc następnym obszarem, którego dotyka ta praca, jest etnologia, a przynajmniej zbiory Archiwum Etnograficznego w Łodzi, właśnie dotyczące pracy, o którym z kolei piszą Anna Deredas, Inga Kuźma i Alicja Piotrowska.
W książce znajduje się też aneks, w którym na kwestię pracy kobiet można spojrzeć jeszcze z innych perspektyw. I mamy perspektywę filmową, jak wyglądała praca kobiet w branży filmowej, której Łódź była centrum przez wiele dziesięcioleci, a jak wygląda Łódź w filmowych dokumentach. O tym napisały Ewelina Wejbert-Wąsiewicz, Kamila Żyto. A na zakończenie jest jeszcze jeden bonus dla czytelniczek i czytelników. Jest przedruk materiałów związanych z łódzkim szlakiem naukowczyń. Jest opisany łódzki szlak naukowczyń i jest kilka biogramów wybranych łódzkich naukowczyń napisanych przez gościnne autorki. Całość więc, choć nie jest bardzo gruba, jest naprawdę bardzo zróżnicowana. No i myślę, że jest ciekawa nie tylko dla nas, redaktorek, i nie tylko dla autorek i autora, którzy pojawili się w tej książce, ale naprawdę jej czytanie będzie również intrygującą przygodą dla czytelniczek i czytelników.